Spodziewam się takiego napełnienia duchem, spełnienia siebie, może więcej oczekuję od tego spotkania duchowego niż fizycznego, bo musimy przejść, przyjechaliśmy się tutaj modlić, zrozumieć swoje potrzeby. I tutaj tak naprawdę nasze codzienne problemy stają się małostką w porównaniu z życiem codziennym.
Myślę, że y, po tym spotkaniu będę miała w sobie więcej takiej y, mocy po prostu, żeby, y, żeby pokonywać wszystkie trudności i właśnie zawsze takie spotkania y, dodają mi siły.
Rozraduj się w Panu. Rozraduj się w Panu. Rozraduj się w Panu.
Dlatego tu wracam, bo tu jest niesamowita atmosfera, niesamowici ludzie. Tutaj dzielimy się swoim świadectwem życia. Tutaj też spotykamy się z wolontariuszami, którzy pomagają w domu dla niepełnosprawnych w Piekoszowie.
Sentyment, który ciągle mówi, żeby tu wracać. Tak samo jak na, na pieszych pielgrzymkach i z, przywiązanie do, do, do Boga, do, do wiary.
No jest tutaj na pewno mnóstwo wspaniałych ludzi, wspaniała atmosfera tworzona przez wielu księży, ale też także osoby świeckie. Na pewno jest fajnie spotkać się z osobami o takich samych poglądach, które chcą się połączyć razem w modlitwie, ale też w zabawie, bo tu widać z tyłu za mną, że jest dużo śpiewów, dużo tańców i różnych. Oprócz tego jest także wymiana poglądów, wymiana zdań, jest świetna zabawa i można na pewno, naprawdę miło spędzić sobotę.
Radość z narodzin dziecka, którą dzisiaj przeżywamy. Radość, którą przeżywał Zachariasz, Elżbieta i ci, którzy u nich się zgromadzili, to dopiero początek prawdziwej radości. Bo przecież wraz z nowonarodzonym przychodzi nadzieja, że to, co Bóg dla niego zaplanował, dar, powołanie, to coś, co wniesie w życie jego rodziny, w życie społeczności nową wartość. Ale żeby tak było, każdy człowiek musi wsłuchać się w głos Pana. Tyle lat Zachariasz i Elżbieta prosili, ale gdy przyszła odpowiedź, hm, Zachariasz nie uwierzył, że teraz właśnie jest czas spełnienia się głosu Pana. Do nas też Bóg mówi nieustannie, każdego dnia. Tak jak teraz, gdy tutaj zgromadzona w Wiślicy młodzież siedzi i słucha Pana. Chce usłyszeć, co Bóg mówi do niej. Dlaczego? Bo to właśnie od tej odpowiedzi zależy jakość, piękno, radość naszego osobistego życia, ale i też to, że staniemy się darem. Jan stał się darem dla swoich rodaków nie dlatego, że miał swój pomysł, że on sobie wymyślił, co to znaczy być szczęśliwym, co to znaczy być wielkim, co to znaczy być świętym. Wsłuchał się w głos Boga. Z nas też radowano się, gdy przychodziliśmy na świat. Mówiono, urodził się człowiek, jak to pięknie. A jak jest dziś? Czy dziś nadal ktoś, patrząc na nas, raduje się? Czy gdy dziś stajemy przed człowiekiem, to odczuwamy, że mamy mu co dać, bo Bóg jest w naszym sercu, bo Jego Słowo kieruje naszym życiem? Niech ta uroczystość narodzin świętego Jana będzie okazją i dla nas, abyśmy siedli dziś, sięgnęli po Słowo Boże i narodzili się dla tego Słowa, a przez to stali się darem dla siebie, dla bliźnich, dla Kościoła, dla świata, dla Boga. Amen.